Porządek dzisiejszej uroczystości będzie tradycyjnie. Za chwileczkę orkiestra zagra hymn państwowy, potem pan Marian Przybylski kilka słów powie o tym szczególnym dniu. Złożymy następnie wiązanki kwiatów pod pomnikiem i na zakończenie orkiestra zagra rok. Witam szczególnie kombatanta, został nam tylko jeden. Bardzo serdecznie, panie Gwidonie, pana witamy na tej uroczystości. No nie ma dzisiaj pocztów sztandarowych. Przykro mi bardzo, ale są ferie, może dlatego. Do hymnu!
dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku był dniem niemalże identycznym z dniem dzisiejszym w sensie pogody. W mroźny poranek tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku grupa Niemców pozostała jeszcze w Strzelnie, dokonała zniszczeń, podpalając kościół Świętego Prokopa oraz magazyny Bractwa Kurkowego i magazyny w Jeziorkach. W południe czterdziestego piątego roku, w południe dwudziestego pierwszego stycznia, grupa młodzieży wyszła w kierunku Młynów, wiedząc o tym, że zbliża się armia wyzwoleńcza. Byli to żołnierze pierwszego frontu białoruskiego. Napotkali ich pod wsią Młyny i uprzedzili o tym, że w szpitalu strzeleńskim, tuż przy drodze głównej, którą będą przejeżdżali, Niemcy przygotowali na nich zasadzkę. Około trzydziestu Niemców uzbrojonych po zęby czekało na zbliżające się wojska radzieckie. Armia Czerwona o godzinie siedemnastej wkroczyła do Strzelna, niosąc wolność miastu i najbliższej okolicy. W walkach pod szpitalem zginęło pięciu żołnierzy radzieckich, w tym jedna kobieta, żołnierz tejże armii. Sześciu pozostałych żołnierzy w okolicach Strzelna złożyło krwawą ofiarę.
Mieszkańcy Strzelna radowali się, cieszyli się w kronikach szkolnych, w zapiskach kronikarskich rodzinnych, w listach pisanych do rodziny możemy spotkać informacje właśnie z tego dnia. Nie było osoby, która by płakała. Były osoby, które radością napojone witały wyzwoleńczych żołnierzy. Jeszcze wówczas nie wiedziano, co ich będzie czekało, ale z wielką radością i ochotą witali się z żołnierzami wyzwalającymi Strzelno. Pamiętajcie, że był dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Część Polski została oswobodzona, ale znaczne połacie, szczególnie Wielkopolski, czekały na wyzwolenie. Gro mieszkańców Strzelna przebywała w obozach jenieckich, w stalagach i oflagach, także w obozach śmierci, takich jak Gross-Rosen, Mauthausen-Gusen, Oświęcim, Stutthof. Tam jeszcze czekali na wyzwolenie. Szczególnie Szczelnian grupa, która przebywała w jednym z najgorszych obozów w Gusen. Na, na cmentarzu szczeleńskim, a także i w okolicznych lasach znajdujemy mogiły tych ludzi, którzy swoje życie złożyli na ołtarzu ojczyzny. Zginęli podczas masowych egzekucji, a także zginęli w obozach koncentracyjnych, a ich doczesne szczątki zostały przesłane do miasta ich urodzenia, do Strzelna. Takich mogił kilka mamy na szczeleńskim cmentarzu, gdzie w sposób symboliczny spoczywają ofiary tamtych dni. Ale nastał i ten dzień wolności, który szczelnianie przyjęli z ochotą do pracy, by budować od nowa to wszystko, co udało im się stworzyć w okresie dwudziestolecia międzywojennego. Minęło już sześćdziesiąt osiem lat od tamtych wydarzeń i im więcej tych lat przybywa, tym nasza pamięć staje się ulotniejszą. Spotykamy się z stwierdzeniami po tylu latach, nawet takimi, czy nie mogli sobie wybrać innej pory roku. Pamiętajcie, że Pamiętna data dwudziestego drugiego dwudziestego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku to także zima, straszna zima i zryw powstańczy w Królestwie Polskim. Zryw, do którego dołączyli także i Strzelnianie w ilości ponad stu powstańców. Pamiętajcie o tym, bo dwudziestego siódmego za tydzień w niedzielę będziemy czcili ofiary tamtych dni, tamtych krwawych dni, odsłaniając tablicę pamiątkową na byłym lazarecie powstańczym, największym szpitalu powstańczym, jaki został opisany i udokumentowany. I jego, jego mury przyjmowały jednorazowo od stu trzydziestu do stu osiemdziesięciu rannych powstańców. Granica, jaka dzieliła zabór pruski od zaboru rosyjskiego, była tuż nieopodal Strzelna i przez tę granicę przewożono rannych powstańców. Pamiętajcie o tym, że także ósmego i dziewiątego maja obchodzimy rocznicę wyzwolenia spod okupacji hitlerowskiej państw europejskich. Pamiętajcie o tym, bo pamięć musi w nas trwać. Druh Czecki jest tym symbolem, przed którym zawsze czcią ściągamy czapki z głów. Pozostało niewielu kombatantów, wielu z nich jeszcze, tym bardziej w wieku starszym, w domu pozostało, ale druh Czecki nie zważa na pogodę. Pamiętajcie o tym, że jego przodek, jego przodek opiekował się strzeleńskimi grobami powstańców wielkopolskich. To poprzez krew rodziny Czeckich przelaną na różnych frontach i na naszej kujawskiej ziemi dziś możemy z dumą podnosić głowę, witając się z ruchem czeckim i okazując mu wielką sympatię i wielką wdzięczność. Dziękuję bardzo.